Witajcie, mam na imię Martyna i dopiero założyłam <laughs> blog. Zaraz kręcę go z moją siostrą i moją koleżanką. Zaraz wam je przedstawię. Ale na początek krótka przerwa. Do zobaczenia. Witajcie ponownie. Teraz przedstawię Wam Adę, moją koleżankę, która opowie Wam o jej zainteresowaniach, hobby i kim by chciała zostać w przyszłości i ile ma lat.
Hej, mam na imię Ada, mam 8 lat i chciałabym tak naprawdę chyba zostać pisarką albo lekarzem. Moje hobby to jest sport i gimnastyka. No i nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Pa, pa!
<clears throat> Bardzo dziękujemy Adzie za wypowiedź. Już za chwilę moja siostra opowie Wam, kim by chciała zostać i jakie ma zainteresowania. Do zobaczenia. Cześć, witajcie po przerwie. Teraz moja siostra opowie Wam o zainteresowaniu, hobby i kim by chciała zostać w przyszłości. Oglądajcie.
Cześć, tutaj Weronika. Jestem siostrą Martyny, mam 8 lat i bardzo się interesuję śpiewaniem, gimnastyką i tańczeniem. Chciałabym zostać gimnastyczką albo piosenkarką. Moje hobby to gimnastyka.
Bardzo dziękujemy mojej siostrze za wypowiedź. Już za chwilę pokażę Wam swój pokój. Do zobaczenia! Cześć, witajcie ponownie. Teraz pokażę Wam swój pokój. Tutaj są moje drzwi, bardzo jak widać obklejone. Tutaj jest mój regał, gdzie mam półki, gdzie mam zabawki, pluszaki, książki, gry, skarbonki i wiele innych różnych rzeczy. Tutaj trzymam wszystkie przybory i kartki i zeszyty i tak dalej, kolorowanki. Tutaj jest moje stanowisko pracy. To jest moje krzesło. Tutaj mam okno, chociaż w widoku nie będzie zbyt widać, bo jest wieczór. Tutaj mam krzesło, komodę i drugą komodę. A to jest moje łóżko. I teraz największa część w moim pokoju, ogromna szafa na całą ścianę razem z półką Lego Friends. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam!